To jest Lulu, około dwuletni psiak. Lulu jest nieduży, sięga tak przed kolanko, myślę, że ma jakieś czterdzieści pięć centymetrów w kłębie. Jest psiakiem zrównoważonym, nie jest demonem prędkości, więc poradzi z nim sobie na spacerze nawet osoba starsza. Ale jest to pies z charakterem. Gdy coś mu się nie podoba, gdy próbuje się go brać na ręce, potrafi warknąć lub ostrzegawczo kłapnąć się zębami. Więc trzeba mieć to na uwadze. Natomiast generalnie jest to przyjazny psiak do ludzi. Lubi być głaskany, przymyka wtedy oczka. I bardzo byśmy chcieli, żeby ten nieduży psiak najbliższą zimę mógł spędzić w swoim kochanym domu. Na przytulaniu, na kanapie. Jeśli miałby być dla niego dom z małymi dziećmi, to trzeba będzie mieć po prostu kontakty z dzieciakami pod okiem. Osoby dorosłe zdecydowanie nie będą mieć problemu, by Lulu został ich przyjacielem. Śliczny Lulu jesteś, tak. Lulu bardzo by chciał iść do domu, także mamy nadzieję, że ten domek szybko się znajdzie.
Chodź, jaki ja